Siema byczki, witam w nowym odcinku. Dzisiaj nie będzie żadnych zawodów taty, nic o tacie, tylko o moich zawodach.
Gdzie nas zabierasz?
Na basen.
A czy ja mogę też się załapać na odcinek? Chociaż gdzieś tam tak
Możesz zanieść
mimochodem gdzieś tam w tle?
ziomkowi torby do samochodu.
Dobrze. Dzisiaj noszę Borysowi ręcznik i torbę. Jestem jego...
Osobistym asystentem.
No dokładnie, tego słowa mi zabrakło.
Jedziesz.
Wyjazd jednodniowy, ale jak widzicie, tir by się przydał, bo zapakowała się tutaj rodzinka, jakbyśmy nie wiadomo na ile jechali, nie?
No.
Ale musimy mieć wszystko, bo to jest Borysa pierwszy wyjazd na zawody, więc musimy być gotowi na wszystko. No szkoda, że samochodu nie rozwalisz, ale...
<laughs> A słyszałam rano, że miałeś stresika.
No miałem.
Już ci przyszedł? A to gituwa. Kurtkę wziąłeś?
Jutro będzie. Nie.
No to bierz.
No i moi drodzy, w drodze na zawody musieliśmy zatrzymać się w ulubionej restauracji Borysa,
Maciek.
<laughs> bo jak to przed każdymi zawodami, żeby forma była dobra i energia była na starcie, musi być ładowanie. I ładowanie węglowodanami właśnie odbywa się w Maczku.
No. Wrócimy, jak będzie nasze jedzenie.
Tak, także Borys już był, zamówił. Czekamy na nasze żarełko i zaraz wam pokażemy, bo będzie challenge, kto zje więcej. Zobaczcie jeszcze, żeby były równe szanse. Ja zjadłem najpierw 300 gram indyka i warzywka. A teraz przechodzimy do walki. Co tam pan ma?
McCrispy.
McCrispy?
Nie, McRoyal.
No.
Bez pikli.
No i co tam jeszcze jest?
Bez musztardy i cebuli. I McDouble bez musztardy i ogórka.
I frytasy?
Frytasy na pół z tatą i średnia ice.
Okej. Dla mnie McWrap i frytki na razie. A na czym się skończy, to zobaczymy.
No, powiem wam, tata jest szalony. Zjadł jednego wrapa, dwa duże burgery, jedno ciastko, połowę McDouble'a ode mnie, bo nie mogłem zmieścić i jeszcze pomyślał sobie o lodach.
Mama to prawie nic nie zjadła. Frytki, jakie mochi,
Ciska.
Ciska i jakieś tam łódeczki. A i tata to przesadził chyba. Jeszcze i poszedł sobie teraz zamówić. No jeszcze kawę sobie weźmę na drogę. Jest już rano, ubrałem się, tata też. Mama coś robi w kuchni, w łazience. Jest godzina 7:00. Słońca jeszcze nie ma, a ja muszę iść na śniadanie i jechać na basen. W sumie dziwnie, że wynajęliśmy taki fajny hotel, gdzie ma wszystko tu na jedną noc, żeby się tylko przespać.
A nasz pływak co dzisiaj na śniadanko je? Jak się? Potolce z mlekiem? Smakowe czy nie, Borysio?
Ale jestem zestresowany.
Zestresowany jesteś?
Nie mam humoru.
A, widzę właśnie. Dobra. No to nie kręcę, tylko skupiamy się na żarciu, nie?
No jesteśmy ekipko. Ziomeczek ma trochę stresik. Trochę?
Dużo.
Dużo.
Duży stresik.
Nie masz czym się stresować. To pierwsze zawody w sumie może dlatego, nie? Nie wiesz, co cię czeka.
No i jeszcze to są wiadomo, że to są zawody, to już mnie stresuje. Nowe jakieś miejsce, nie wiadomo gdzie.
Ale idziemy tam, twoje panie są na pewno. Dobra.
Mam nadzieję.
Idziemy. Może to jest jakieś zaplecze, ty. A my się wbijamy.
To zaraz się dowiemy. Się dowiemy, co? Nie, to nie, Borys, chodź, nie, nie tyle, chodź.
Chyba nie. Jak tam?
Dobrze.
Pokaż się, jaki masz strój ekstra.
Jest stres. Ta muza to nie w montażu.
Poznać kilka pokoleń cudownych zawodników. Obserwowaliśmy, jak uczą się odpowiedzialności, jak ciężko pracują, poświęcają dużo czasu na samodoskonalenie, aby zaistnieć na zawodach. Owocowało to sukcesami. Nasi zawodnicy wielokrotnie stawali na najwyższym stopniu podium.
Ciśnij mocno jak na treningu, dobra?
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Dawaj, dawaj, ziomuś, końcowa.
Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Jak tam było, ziomuś?
I dobrze.
Jak się bawisz?
No nawet dobrze.
Fajnie?
Ha?
Fajnie jest?
Fajnie.
Jesteśmy już po zawodach. Powiem Wam, że bardzo fajne przeżycie dla nas, dla Borysa też zapewne. Troszeczkę nowych emocji. Zupełnie inne zawody niż te, które zazwyczaj u nas goszczą. Wyniki, powiem Wam, że tutaj naprawdę byli już chłopcy, którzy startują na pewno od dłuższego czasu, także to takie były pierwsze zawody Borysa, że tak powiem, na przetarcie, czy się spodoba, czy się nie spodoba. Borys, spodobało się, czy nie?
No było fajnie.
Fajnie było, nie? Popłynąłeś ładnie, poprawnie.
Poprawnie.
Wiemy, jakie zrobiłeś czasy, więc wiemy, do czego się odnosić, nie? Co trzeba podkręcić, o ile poprawić.
No właśnie.
No właśnie. I co robimy? Teraz ruszamy do domu, ruszamy w kierunku Malborka, może gdzieś zatrzymamy się na coś dobrego do jedzenia jeszcze.
Anciu! No to wróciliśmy z zawodów. Jesteśmy już w domu. Byłem z tatą na spacerze. To były moje pierwsze zawody. No, ogólnie mi się podobało. Było fajnie, tam spędziłem dobrze czas z rodzicami. Nie dostałem medalu, ale to nie było najważniejsze. No i to chyba już koniec odcinka. No, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczka, żeby nic nie ominęło.